Cześć, nazywam się Justyna i wykonamy dzisiaj magiczną krainę w szkle. Oto ona. Czego będziemy potrzebowali do wykonania takiej krainy? Potrzebujemy słoika szklanego, najlepiej z grubą podstawą, roślinek sztucznych, które możecie znaleźć w każdym supermarkecie, liny, brokatu i kolorowych kamyczków, muszelki oraz kamyczki. Możemy użyć jeszcze kawałki drewna oraz kolorowy piasek, który będzie imitować piasek z nadmorza. Zaczynajmy. Zaczniemy od przygotowania nakrętki. Całą nakrętkę obkleimy naszym jutowym sznurkiem. Będziemy potrzebować do tego kleju na gorąco, nożyczek, no oraz sznurka. Zaczynamy obklejać całą nakrętkę sznurkiem. Aby nasz sznurek trzymał się dobrze, co kawałek nakładamy kleju na gorąco. Kiedy obkleiliśmy już całą powierzchnię naszej nakrętki, obcinamy sznurek, dokładamy kleju i mocno dociskamy. Pamiętajcie, aby kleju na gorąco używać tylko w obecności rodziców. Nasza podkładka do wykonania magicznej krainy, czyli nakrętka naszego słoika, jest już gotowa. Teraz będziemy tworzyć naszą magiczną krainę. Potrzebujemy do tego kamyków. Przykładamy kamyki i tworzymy z nich kompozycję. Pamiętajcie, że musimy tak zaplanować naszą kompozycję, aby zostawić przerwę i móc zamknąć słoik. Nakładamy klej na gorąco na podstawę naszego słoika.
I mocno dociskamy kamyk. Następnie układamy kolejny. Teraz czas zaplanować naszą roślinność. Do tego będziemy potrzebować naszych plastikowych roślinek oraz obcęgi. Nasza kompozycja będzie składać się z zielonych roślinek oraz z delikatnych roślinek o lekko fioletowym zabarwieniu, żeby dodać koloru. Wyciskamy klej na gorąco na podstawę oraz kamyki oraz wklejamy nasze roślinki. Roślinki wkleiłam między dwa kamyki. Trzeci kamyk będzie zabezpieczać je i kończyć kompozycję. Używamy znowu naszego kleju i mocno dociskamy kamyk. Teraz czas na fioletowy akcent. Używając również kleju na gorąco, możemy udekorować nasze kamyki magicznym świecącym piaskiem. Ma on drobinki brokatu, więc będzie się pięknie błyszczeć. Czas na dekorację naszej kompozycji muszelkami. Pamiętajmy, aby udekorować z każdej strony. Do kompozycji możemy również użyć kolorowych, delikatnych, błyszczących się kamyczków. W naszej kompozycji wykorzystamy również pustą buteleczkę po brokacie. Nasza kompozycja jest już gotowa.
Pamiętajcie, aby gotową kompozycję zostawić na kilka minut. Niech klej dobrze wyschnie. W tym czasie przygotujemy słoik z wodą, gliceryną oraz brokatem. Brokat będzie pięknie świecić i sprawiać, że nasza kraina będzie jeszcze bardziej zaczarowana. Nalewamy wodę przegotowaną bądź destylowaną. Wlewamy kilka kropel gliceryny kosmetycznej. Nasz słoik jest bardzo duży, więc możemy dać więcej gliceryny. Oraz wsypujemy brokat. Ja użyję dzisiaj brokatu różowego oraz srebrnego. Czas na umieszczenie naszej krainy wewnątrz słoika. Odwracamy ją do góry nogami i porządnie zakręcamy słoik. Pamiętajcie, że nie musicie używać takiego dużego słoika. Wystarczą zwykłe słoiki, które używacie do zapraw. Słoik zakręcony. Przewracamy go na drugą stronę. I oto nasza kraina, pełna brokatu oraz morskiej roślinności. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do stworzenia takiego magicznego świata. Jeżeli uda Wam się zrobić coś takiego w domu, wrzucajcie zdjęcia w komentarzach. Dzięki bardzo, zapraszam na kolejny odcinek.